Finał The Murph Challenge Poland 2022 w tym roku na Stadionie Śląskim w Chorzowie dzięki wsparciu Urzędu Marszałkowskiego Województwa Śląskiego. Spotykamy się w tym roku znowu z najlepszymi zawodnikami edycji online, żeby uczcić pamięć poległych żołnierzy i funkcjonariuszy, którzy służyli poza granicami naszego kraju. I spotykamy się w dniu dzisiejszym, w szczególnym dniu, w Dniu Weterana Działań poza granicami państwa, który został zorganizowany na Śląsku.
Ekstra, co mi się podobało przede wszystkim organizacja, wspaniałe miejsce do tego wydarzenia, przedsięwzięcia. Jesteśmy na stadionie w Chorzowie, jest super pogoda, jest piękna. Moim zdaniem organizatorzy się spisali, wszystko jest idealnie zaplanowane, co do minuty. Ja daję wielkiego lajka, wielkie tak, bardzo mi się podobało.
Startowałeś dzisiaj w kategorii weteranów, także jak tam widzisz się pośród innych?
Jestem jednym z młodszych, także moja forma musi być lepsza troszeczkę, ale jest w porządku. Wszyscy są na tym samym mniej więcej poziomie, jest dobra rywalizacja.
Test, szybko na zmęczeniu, jak organizacja, jak ci podobała impreza, <laughs> jak się czujesz?
Impreza na 5. Czuję się wyśmienicie.
Czyli robimy drugą rundę.
Robimy drugą rundę.
Dobra, gratulacje, mega forma, szacun. Cieszę się, że mogliśmy dzięki Tobie, Andrzej, stworzyć kategorię weteranów na tegorocznej edycji finału The Murph Challenge Poland. Gratuluję formy, Andrzej, i mam nadzieję do zobaczenia za rok.
Dziękuję. Dziękuję ci bardzo. Oczywiście, no to.
Czołgista, nie? A w ogóle mam coś dla ciebie.
To jak? O.
Mam coś dla ciebie.
Mały, mały czołczek? Nie.
Przekazuję ci... Skąd wiedziałeś?
W kieszeni się zmieści.
Mały czołg, na szczęście. Dostałem go też na szczęście i od razu tobie przekazuję, bo z Mechola trochę parzy w rękę czołg. Ja jestem z Mechol, ale tu jest prawdziwy czołgista.